Ksi kreska na Meghan i ksi Harry na gali rozdania nagród. Uwagę zwracaj te szczegóły. Ksi kreska na Meghan, 36L. I ksi Harry, 33L. Pojawili się na gali rozdania nagród Queen's Young Leaders w Pałacu Buckingham. Uwagę zwraca by pewne szczegóły w wyglądzie kreska ony księcia. I nie chodzi tu wcale o jej strój. ZDJX i kreska na Meghan i ksi Harry w towarzystwie królowej L kreska biety slash w papol slash Getty Images. Od gdy Meghan została kreska on księcia Harry'ego, media jeszcze uwa kreska niej, lec jej k kreska dy krok. Opisywane jest jej stylizację, zachowanie i niemal k kreska dy gest. Reklama. Ostatnio ksi kreska na Sussex była pod ostrzałem fotoreporterów podczas gali rozdania nagród Queen's Young Leaders. Pojawiła się u boku M kreska A, a na wyjście za bo kreska Y ba do bezpiecznej stylizacji. Jasny komplet, czarna torebka i ciemne szpilki, Meghan udowodni ba, kreska E w prostocie tkwi ogromny urok. Jednak tym razem to nie strój przyciągnął uwag mediów i opinii publicznej, a fryzura i makijaż kreska kreska ony Harry'ego. Od lubu Meghan stawia na upicie i bardzo oszczędny, naturalny make-up. Teraz zrobi wyjtek i nie tylko mocniej si pomalowa ba, ale te kreska rozpuci ba w bosy, które bo kreska Y by si w romantyczne fale. Jak podoba wam się ksi kreska na Sussex w takim wydaniu? Meghan Markle ikon stylu? W banie dostała nominacji do presti kreska owej nagrody. ZDJX i kreska na Meghan x Harry slash w papol slash Getty Images. ZDJX i kreska na Meghan x Harry slash w papol slash Getty Images. ZDJX i kreska na Meghan x Harry slash w papol slash Getty Images. Zobacz więcej materiałów.
Wideo Meghan Markle z nominacji w kategorii Ikona stylu nagród Teen Choice.